Zatrzymani przez policjantów kierowcy nie dostali mandatu, za to mieli okazję wsiąść do symulatora dachowania. Taką akcję przeprowadzili policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie w ramach ogólnopolskiej kampanii ROADPOL Safety Days. Funkcjonariusze kontrolowali prędkość i zapięte pasy u kierowców na jaworznickich drogach. Podczas Europejskiego Tygodnia Mobilności, który trwa od 16 do 22 września, policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie prowadzą działania profilaktyczne w ramach ogólnopolskiej akcji ROADPOL Safety Days. Tegoroczna kampania ma na celu walkę z agresywnym i ryzykownym zachowaniem na drogach i dążeniem do wizji zero, czyli zero ofiar śmiertelnych w wypadkach drogowych.
Dzisiaj przeprowadzamy akcję profilaktyczną, edukacyjną. Stricte skupiamy się na działaniach edukacyjnych, ponieważ policjanci z Jaworzna włączyli się w ogólnoeuropejską akcję ROADPOL Safety Day, która w ramach Tygodnia Mobilności, który trwa od 16 do 22 września, promuje bezpieczne zachowania dla uczestników ruchu drogowego. Ta kampania ma na celu uświadamianie uczestników ruchu drogowego i podniesienie świadomości przede wszystkim, jak oni sami mają dbać o swoje bezpieczeństwo i jest to jakby dążenie do wizji uniknięcia wypadków z udziałem ofiar śmiertelnych. W związku z tym dzisiaj postanowiliśmy taką akcję dla kierowców poruszających się na drogach Jaworzna zorganizować.
W środę 18 września policjanci z Jaworzna kontrolowali kierowców na ulicy Martyniaków. Sprawdzana była ich prędkość oraz to, czy mają zapięte pasy. Zatrzymani kierowcy nie byli jednak karani mandatami. Ich nagrodą za zatrzymanie przez funkcjonariuszy była możliwość skorzystania z symulatora dachowania pod okiem instruktora nauki jazdy z grupy CARGO.
W ramach tej akcji osoby, które popełnią wykroczenie, czyli będą jechały bez pasów albo przekroczą prędkość, mogą nie spodziewać się w dniu dzisiejszym mandatu, ale w ramach tego będziemy te osoby, kierowców edukować i będą miały możliwość skorzystania pod okiem wykwalifikowanego instruktora z grupy CARGO, który z nami tą akcję przeprowadza, z symulatora dachowania.
Działania policjantów miały charakter wyłącznie profilaktyczny, a ich celem było podniesienie świadomości wśród uczestników ruchu drogowego. Funkcjonariusze przypominali, jak ważne jest przestrzeganie ograniczenia prędkości oraz jazda z zapiętymi pasami.
Dzisiaj obejdzie się bez mandatów, natomiast skupiamy się bardziej na edukacji kierowców, żeby oni sami dbali o siebie i przede wszystkim pamiętali o tym, że bezpieczeństwo w ruchu drogowym zaczyna się od nich samych.
Dzięki symulatorowi kierowcy mogli w bezpieczny sposób doświadczyć na własnej skórze, co dzieje się w aucie podczas dachowania i jak działają zapięte pasy. Więc kierowco, zapnij pasy, ściągnij nogę z gazu, żyj i ratuj życie.